Kochani, serdecznie witam na tej uroczystej mszy świętej w intencji Ojczyzny. Witam władze powiatowe, chyba na czele z panią Samantą, znaną nam. Witam władze gminne i cieszę się bardzo, że pani wójt Grażyna Lamczyk do nas dotarła, bo wiem, że miała inne plany, ale dobrze, że serce ją jednak przywiodło tutaj i jest z nami w czasie tej uroczystości. Witam Straż Pożarną, oczywiście przedstawicieli też władz powiatowych, gminnych, radnych, sołtysów. Serdecznie też cieszę się z obecności szkoły naszej na czele z panią dyrektor, młodzież, wy rodzice z dziećmi, bo dzisiaj wielkie, wielkie święto i w wymiarze religijnym, ale też i w wymiarze narodowym i patriotycznym.
Te flagi biało-czerwone, które powiewają, to, że mówimy w języku polskim i to, że możemy się dzisiaj spotkać, żeby powspominać, wrócić do historii naszego narodu, ale przede wszystkim dlatego, żeby przekazać tą historię młodemu pokoleniu, bo to, że w tej chwili wszyscy wyglądacie jak przeuroczo, spotykamy się, mówimy, przez te wszystkie lata nie było takie proste. Dlatego ważne jest, że my się spotykamy. I właśnie niedawno powiedziałam do księdza proboszcza, że wasza parafia, wszystkie miejscowości przynależne do niej, osoby z innej wiary, wierzący, niewierzący, pojawiają się tutaj, w tej miejscowości z okazji takich świąt. Dziękuję wam bardzo. Jestem was ogromnie dumna, tym bardziej, że z tej miejscowości pochodzę. Odniósł się ksiądz również, bo tak się też składa, że dzisiaj jest święto kościelne, święto Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski. I mogliśmy i pomodlić się, i podziękować za to, że w tej chwili możemy żyć spokojnie, bo Państwo wiecie, że za niedaleką granicą nie jest ciekawie. Życzymy im, żeby mogli już niedługo spotkać się tak jak my i zapomnieć o tym, co w tej chwili tam jest. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję przewodniczącej Rady Gminy Irenie Terleckiej i wszystkim radnym, którzy dzisiaj uczestniczą w uroczystości. Bardzo serdecznie dziękuję sołtysom. Bardzo serdecznie dziękuję przewodniczącej Rady Powiatu i radnej Rady Powiatu, które dzisiaj były wspólnie z nami, pani Lamczyk i pani Kończa. Bardzo serdecznie dziękuję strażakom. Pięknie się prezentujecie, jesteście nie tylko wyjątkowi jako strażacy, ale jako poczt sztandarowy również. Dziękuję sołtysom. Dziękuję dzieciom. Dziękuję pani dyrektor Dziękuję, proszę Państwa, wszystkim osobom, które dzisiaj z nami jesteście. Dziękuję również Panu, który stoi naprzeciw mnie i upamiętni Was i za kilka lat każdy z Was będzie mógł spojrzeć, jak było fajnie. A dzisiaj wyjątkowo, bo jest jeszcze przepiękna pogoda. Proszę Państwa, Pani Przewodnicząca przyniosła jeszcze list od Dariusza Stefaniuka. I zaraz poproszę, żeby Pani Przewodnicząca przeczytała, bo jeszcze pewnie niektórzy nie słyszeli, jak pięknie czyta. Także myślę, że to będzie. No i proszę Państwa, już tak kończąc jeszcze raz, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję księże proboszczu. Gdybym coś minęła i kogoś minęła, to najbardziej mocno przepraszam, ale dziękuję wszystkim, jak dzisiaj jesteście. Nawet mój uśmiech wywołał taki maluszek chodzący w kościele. Tak było miło, że on tam jest wśród nas. Jeszcze raz Państwu z całego serca dziękuję za udział w dzisiejszej uroczystości. Również dziękuję pani dyrektor Gok, Annie Walczynie, jej pracownikom. Dziękuję serdecznie.
Szanowni Państwo, pozwolicie, że odczytam list, który wpłynął od posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pana Dariusza Stefaniuka. Szanowna Pani Wójt, w dniu, w którym wspominamy uchwalenie Konstytucji trzeciego maja, jednego z najdonioślejszych wydarzeń w dziejach naszej ojczyzny, pragnę złożyć Pani oraz wszystkim mieszkańcom gminy serdeczne życzenia wszelkiej pomyślności, pokoju i nieustającej siły w budowaniu wspólnego dobra. Konstytucja trzeciego maja to nie tylko wielkie osiągnięcie polskiej myśli politycznej, ale przede wszystkim symbol troski o wolność, sprawiedliwość i dobrobyt narodu. Dziś, w czasach nowych wyzwań, jej przesłanie pozostaje wciąż aktualne, przypominając nam, jak ważna jest jedność, wzajemny szacunek i odpowiedzialność za losy naszej wspólnoty. Życzę Pani, by w pracy samorządowej zawsze towarzyszyła Pani mądrość, odwaga w podejmowaniu decyzji i satysfakcja z realizacji planów służących mieszkańcom.
Niech święto trzeciego maja będzie czasem dumy narodowej, refleksji nad pięknem naszej historii oraz źródłem inspiracji do dalszej wytrwałej służby dla dobra wspólnego. Z wyrazami szacunku Dariusz Stefaniuk, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej.